Główne mięśnie, które są odpowiedzialne za bóle głowy, to są podpotyliczne. Tam jest często problem z nimi na przykład od tej pozycji. Tam dochodzi do kompresji, też do ich skrócenia. Ale jednym z takich mięśni, który najczęściej, moim zdaniem, z mojego doświadczenia, powoduje bóle głowy, to jest ten tutaj, na szyi, mostkowo-obojczykowo-sutkowy, ten. I on najczęściej powoduje bóle tutaj. To są takie bóle skroniowo, gdzieś tu nad uchem, takie te bardziej z boku. Ale on może jeden też promieniować do oka, na czoło. To są często bóle takie gdzieś w tej okolicy, albo za uchem, bo tu on się połączy z całą tą powięzią, z czepcem ścięgnistym. Więc pełno osób ma z nim problem. Proste ćwiczenie jest na to, bo on bardzo lubi, jak się go chwyci. Trzeba głowę tak dać do boku.
W tą drugą stronę niż Do mięśnia?
Nie, do mięśnia, do mięśnia. Tak, bo jak dasz drugą, on się rozciągnie. Czyli trzeba go trochę skrócić, rozluźnić. O, i to go łatwo chwycić. No i często osoby, jak nawet go lekko chwycą, ścisną tak szczypcami, to często, o, ale mi tu i tam promieniuje ból i właśnie ten ból głowy jest. I wtedy wystarczy tak podtrzymać, podtrzymać, on tam sobie będzie się zmniejszał.